Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach, a tutaj na kanale opowiadam o różnych motywach perfumowych, a czasami nawet o motywach perfumowych i zapachowych, które towarzyszą mi na przykład w ciągu roku, miesiąca czy tygodnia. Taka forma, zapach minionego tygodnia całkiem dobrze jest, została przez Was przyjęta, ale to nie zawsze jest tak, że mam jakiś szczególnie fascynujący zapachowo tydzień. Czasem po prostu totalnie chaotycznie wącham od przypadku do przypadku różne perfumy, próbeczki, czasem po prostu robię sobie wolne, ale ten tydzień był dla mnie bogaty zapachowo, bo z jednej strony zamykałam miesiąc związany z nutą neroli, jak zapewne wiecie, nuta neroli towarzyszyła nam w styczniu, no i te wszystkie motywy perfumowe z kwiatem neroli, z kwiatem poma- inaczej, z kwiatem pomarańczy czy z olejkiem neroli, no całkiem sporo i często pojawiały się i o dziwo całkiem dobrze pachniały. One znakomicie pachną w upały i całkiem dobrze pachną teraz. Ale myślę, że takim chyba najważniejszym motywem minionego tygodnia były dla mnie tak z jednej strony motywy lawendowe, bo szukałam idealnej lawendy w różnych środkach, nawet chemicznych, a z drugiej strony te największe klasyki Zary, bo jak zapewne wiecie, ja bardzo chętnie pokazuję Wam tutaj, momencik, chwileczkę, chwileczkę, jest perfumy Zary, które Zara zrobiła z Jo Malone, no to jest ta ich jedna z pierwszych linii zrobionych razem. Tak? No i oczywiście ta linia się rozrasta, potem się pojawiły linie miast, ale tak naprawdę jak się wejdzie do Zary, to zawsze największy tłum i najwięcej oglądania, wręcz niemalże grzebania w tych flakonikach jest przy tej linii. To jest ta jedna z pierwszych linii Zary, tam jest gardenia, tam jest orchid i to są po prostu perfumy, które nawiązują Violet Blossom, które nawiązują do hitów rynkowych. Po prostu inspiracja, ale bardzo mądrze zrobiona, bo w opakowaniu, w nazwie nie widać wprost jakiejś historii, która się mogłaby połączyć z oryginałem. No na przykład w perfumach Gardenia, które właśnie tutaj mam, nie znajdziecie, o czym już powtarzam po raz kolejny, nie znajdziecie, zobaczcie, ani we flakonie, ani w nazwie Black Opium, Gardenia. Nie ma tutaj żadnych jakichś sugestii, że to jest coś podobnego. Tak samo Violet Blossom nawiązujący do Elie Saab Girl of Now. Nie ma tutaj podobieństwa, czy Orchid z kolei nawiązujący do Victoria's Secret. Czyli można powiedzieć Bombshell, czyli nawet nie ta pierwsza liga seforowsko-douglasowska. No w przypadku Orchid.
A zapach dla mnie dość odkrywczy, bo przyznaję, że akurat ze względu chyba na dystrybucję Victoria's Secret nie mam dostępu do tych perfum. Myślę, że oni są gdzieś tam w tych drogeriach łatwiej dostępni, także może będę tam zaglądała. No i przyznam szczerze, miałam dużą frajdę z odkrywaniem, porównywaniem. Pierwsza refleksja, taka najważniejsza, jest taka, że te perfumy związane z Zarą, które są inspiracją jakichś tam wielkich hitów, one jednak, powiedzmy, są inspiracją taką, jeśli o sam zapach chodzi, bo flakony to oczywiście ani kartonik, w ogóle ani nazwa nie nawiązuje, to sam zapach w dziewięćdziesięciu procentach, czyli można powiedzieć, że to jest taka inspiracja, jeśli spojrzymy na perfumy całościowo, kształt flakon, kształt flakonu, nazwa, kolor płynu, kartonik, no to może pięćdziesiąt procent tego, co jest w oryginale. No to dla mnie do przyjęcia. No i oczywiście zawsze szukam jakichś fajnych motywów wszędzie perfumowych. No ostatnio znalazłam motywy perfumowe w takiej popularnej chemii gospodarstwa domowego. Słuchajcie, to jest kolejny z tych płynów, tym razem mamy tutaj tak. Nie jest to poranna bryza czy wiosenne kwiaty, jak zwykle nazywały się te produkty, tylko jest tu napisane fascynujący frangipani i jest frangipani, pojawia się słowo essential oil, czyli olejek eteryczny. To jest słowo perfumy, aromaterapia, także ja jestem na tak, chociaż wąchanie takiego płynu z koreczka, czy nawet samego płynu, no to taka część prawdy o tym, co poczujemy, kiedy to coś zostanie wyprane i kiedy pranie zostanie tym potraktowane i pranie wyschnie. Także no wtedy będziemy wiedzieć prawdę o produkcie. No i szukałam, kolejnym motywem, który szukam, bo już się akurat na luty przygotowuję, to będzie motyw lawendowy. Szukałam tej lawendy wszędzie, we wszystkich różnych produktach i muszę Wam powiedzieć, mam całkiem sporo ludzi mi podsyłają też, za co jestem bardzo wdzięczna, produkty lawendowe i one moim zdaniem pachną taką lawendą wyimaginowaną. Ktoś opatentował jakiś akord lawendowy. Nawet, słuchajcie, taka zacna marka jak Yardley ma też mydło lawendowe, którego zapach jest bardzo oddalony od lawendy, więc szukałam, szukałam w świeczkach, słuchajcie, też duża marka. Jest to jakiś akord, który moim zdaniem ma niewiele wspólnego z lawendą. Jest kolor lawendowy, zapach jest bardzo przyjemny, nawet całkiem udany, ale od lawendy moim zdaniem dość daleko. Nawet, słuchajcie, w popularnym dyskoncie taki płyn do prania znalazłam i to też jest motyw lawendowy. Gdzie to jest napisane tak, o zapachu lawendy. Teraz pytanie właśnie, czy lawend-, zapach lawendy, a zapach lawendowy, czy tutaj nie można snuć takich y, przypuszczeń, że lawendowy, czyli prawie jak lawenda, a zapach lawendy miały być zapachem lawendy. Moim zdaniem nie ma tu zapachu lawendy, po prostu.
Jest bardzo ładny zapach, bardzo ładny akord, ale jednak daleko od tego. No i tak szukałam dalej tych motywów lawendowych. Także słuchajcie, o, to Wam pokażę taki koszyk i tak zobaczcie. To jest nawet lawenda suszona. W ogóle lawenda jest tak fascynującą rośliną, bo się okazuje, że najprawdopodobniej perfumiarze nie są w stanie odtworzyć lawendy w, w probówce. Można odtworzyć róże, można odtworzyć nawet, podejrzewam, że niektóre owoce, ale nawet cytrusowe, ale lawendę nie. I teraz zobaczcie, to jest prawdziwa lawenda takiej odmiany, która moim zdaniem daje słabe olejki, ale to jest świetna do, dla florystów i do bukietów, bo ma nawet po wysuszeniu niezły kolor. Ale też jest lawandyna, zobaczcie, ona, tu nawet nie chodzi o ten kolor, tylko ma takie szpiczaste te mm, roślinki, te łodyżki. Także lawandyna, która pachnie bardziej kamforowo i być może w tych produktach, które tutaj widzieliście, które Wam pokazywałam, będzie więcej lawandyny. Także lawenda tajemnicza, trudna do skopiowania. Jest to bardzo, bardzo ciekawy temat. Poza tym lawenda ma wiele obliczy. Inaczej pachnie sucha, inaczej lawandyna, inaczej pachnie lawenda świeża, inaczej pachnie olejek lawendowy, jeszcze inaczej powiedzmy jakieś napary z lawendy, czy nawet próba zrobienia jakichś napojów alkoholowych z lawendą, to daje efekt bardzo odległy od tego, co na przykład będziecie czuć, jak będziecie lawendę uprawiać, więc być może dlatego właśnie tak trudno tą lawendę skopiować. Tak myślę, bo naprawdę, słuchajcie, wąchałam, kupiłam mnóstwo różnych rzeczy, które jak sądziłam będą lawendowe i pomyślałam sobie, no muszę znaleźć gdzieś tą prawdziwą lawendę. Tutaj one właściwie wszystkie pachną tak samo, także mam wrażenie, że ktoś, albo są bardzo, bardzo blisko siebie, ktoś opatentował któreś z tych wielkich laboratoriów chemicznych, kolejna świeca, no naprawdę dużo tego nakupiłam. Aha, to jest z Action i to jest taka, powiedzmy, najbliżej można nawet powiedzieć lawandyny. To ta. Wbrew pozorom nie jest droga ta świeca, ale jest blisko. Słuchajcie, no mydełka też Wam pokazywałam. Jeszcze jedno mydło. Naprawdę znaleźć produkt lawendowy, takie, no wszystko właściwie wygląda lawendowo. Wygląda to jak mydło marsylskie, ale jak się powącha, to tak jak te świeczki. No i poza tym, jeśli się robi mydło lawendowe, ono nie ma koloru lawendowego. Czy nawet takie właśnie całkiem przyzwoite, jedno z tych droższych.
One wszystkie pachną. Wydaje mi się, że są dwie lawendy na rynku. Taka pachnąca tymi produktami do szafy. Pojawiły się kilkanaście lat temu takie dość popularne produkty do szafy. Właśnie jakieś fioletowe zawieszki, one właśnie tak pachniały, a druga jakby linia tych lawendowców to jest właśnie to ze świeczek. Także to, to albo to, ale znalazłam. Dostałam różne produkty od, no dostaję dość regularnie do przewąchania, to może w kolejnych filmach pokażę. Znalazłam jedną na te wszystkie, także do motywu jeszcze wrócę. Także to są motywy, które mi towarzyszyły. Także lawenda, neroli, trochę Zary. Myślę, że to może nie są jakieś nadzwyczajnie niespotykane nuty, ale myślę, że to jest coś, co jest taką bazą dzisiaj. Bo z jednej strony perfumy z sieciówek to jest coś, przed czym nie uciekniemy, a z drugiej strony lawenda, związana jeszcze z kwiatem pomarańczy, z neroli, no to to już jest klasyk perfumowy. Także tak wyglądał mój tydzień. Jak widać, klasyka perfumowa, trochę lawandyny, trochę lawendy, no dla kogoś, kto perfumami się zajmuje i zapachami, myślę, że to był całkiem sensowny zapachowo tydzień. Mam nadzieję, że u Was również. Wszystkiego pachnącego, pa pa!